Cześć i czołem, ja jestem Tygrysia.
A z nią jest jej upośledzona koleżanka Samithia, która ma padaczkę głowy.
Padaczkę głowy. I w dzisiejszym odcinku pokażemy wam coś fajnego, a mianowicie...
I w ogóle to jestem... Zastanawiam się, czy jak ten mikrofon jest tak daleko mnie, to nie będzie... Czy będzie mnie w ogóle słychać?
Będzie, bo siedzisz w tak samej odległości od komputera, od mikrofonu jak ja, więc chyba będzie słychać.
Okej. Aha, okej.
Mam nadzieję, że dźwięk się nagrywa.
No właśnie, tak w ogóle to. No.
Raczej się nagrywa, więc dzisiaj na górze.
Chwila, gdzie ty jesteś tak?
Up, up, up.
A dobra, ty zejdź na dół.
Dzisiaj pokażemy wam ten oto przepiękny mod na robienie kupę, jakkolwiek to będzie wyglądało. Samithia, uczyń ten honor i pokaż nam, jak to wygląda.
To są umrę ze śmiechu, czyli wezmę sobie tylko moje
Tylko stań tak na brzegu.
No i wiem, umiem przecież.
O!
Jeszcze kupę robić <laughs> umiem.
Jej!
Przepraszam za moją śmiechową padaczkę.
Żyje?
Przepraszam.
Nagrywa się? Mam nadzieję, że dużo się nie usunęło.
Czyli w końcu nagrywamy od początku?
Nie, nie nagrywamy raczej.
Czy nie?
A czekaj.
Może lepiej zacznijmy.
Pozwólcie, że zrobimy cięcie.
Chwila.
Witamy was po krótkiej przerwie.
Dzień dobry.
Tylko musimy pójść spać.
Musimy naprawić się.
<laughs> Naprawić się, chodź. Przed chwilą zdobyłyśmy osiągnięcie zbieranie drewna, tak dla informacji.
Właśnie. Tak dla informacji. Na tej przerwie, która trwała jakieś 5 minut, ponieważ próbowałyśmy coś nagrać, ale nie pykło i w ogóle...
Dokładnie. Bo znowu coś klikłam.
Brawo ty. A to jest zazwyczaj ja coś klikam niechcący.
Brawo ja.
Zazwyczaj ja coś niechcący klikam, a to nagle ty.
A mam.
Takiego cudu to się nie spodziewałam.
To może dzisiaj przedstawimy wam, jak zrobić ten oto mod.
Mod, by zrobić kupę.
Czy byłabyś tak życzliwa i dałabyś mi tego dirta?
A, jasne. Zapomniałam, że mam dirta. To znaczy gówno oczywiście. Nie dirt.
Bardzo ci dziękuję. Więc tak, potrzebujecie coś wysokiego, jakieś podwyższenie platformy lub coś takiego.
Górę.
Stajecie na samym brzegu, tylko tak, żeby nie spaść.
I przytrzymując shifta.
I klikacie Q. I tak możecie strollować osobę, z którą gracie, że właśnie robicie kupę.
Jej! No właśnie.
Dziękuję za uwagę. To była Tygrysia i Samithia w jeden sposób na robienie kupy.
Wow. To było takie epickie. Można by jeszcze tutaj takie świerszcze wstawić po tych brawach.
Woohoo! No, tak, dokładnie.
<clears throat> Nasze filmy są tak amatorskie, że normalnie nie mogę.
Jak ukryć się przed deszczem? Wejdź do wody. <laughs> Jak ukryć się przed deszczem i nie zmoknąć? Dym, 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 dym.
Prędzej zmokniesz. Po prostu zostaniesz przemoczona do suchej nitki.
<laughs> Ale żadna kropla deszczu na ciebie nie spadnie.
To nie jest to samo. Właśnie.
Idealnie.
Niezniszczalna bariera.
Woohoo!
Lepsza od parasola.
Co my tu mamy?
A to jest to nasze ten.
No, jaskinia, którą zaczynałyśmy, ale nie skończyłyśmy.
To. Bo ona jest taka wielka, że aż normalnie nie mogę.
Cześć, co tam robisz? Masz dla nas jakieś zadania na ten odcinek?
Edek.
Bo nie wiemy, co zrobić.
<laughs>
Może poczekajmy na noc i zrobimy wojnę z potworkami.
Tak! Będzie fajnie, zginę pewnie.
To co, wracamy po krótkiej przerwie, czy szykujemy się na battle?
Szykujmy się na battle. Na battle.
Battle.
Na battle. <clears throat> Idę. Idę, idę, idę sobie w świat.
To tak, nasze zbroje są pełne, ale trzeba się wyposażyć w nowe miecze.
Wow! To jest tak...
Oraz łuk ze strzałami, który może nam się przydać.
Właśnie, a i w ogóle ten... Dobra, nieważne. Coś myślałam, ale nieważne.
Ale <laughs> już poczekaj, jeszcze jedzenie.
<clears throat> Chciałam tylko powiedzieć, że nie umiem strzelać. Chciałam tylko powiedzieć, że nie umiem strzelać i dlatego nie rób.
Nie musisz brać.
Nie rób dla mnie. Nie przyda się. <clears throat>
Wszystko trzeba potasować, posortować. Uważaj, bo świnia ucieka.
Ty, zdzichu, co se myślisz? Że możesz uciekać? Nie gryź ręki, która ci jeść daje. I w ogóle.
Nie gryź ręki.
Dam ci twojego...
O nie! Jak się schodziło!
<laughs>
Uhu!
Może shiftem?
O, jest, zeszłam. <laughs> Ale nie shiftem.
Shiftem? Czym?
Chyba prawym przyciskiem myszy.
Nie zamordowałaś tego? O, zaraz spróbuję. Nie, ja zabiłam go tylko prawie.
No to lewym.
Nie zabijaj go, nie zabijaj go!
Ale ja nic nie robię!
Bo
Ty weszłaś w ścianę!
Aha! Spoko. Ja myślałam, że ty mnie mordujesz.
Czekaj, potrzebuję krzemień.
A ta świnia jest... To jak ty zeszłaś? Jak ty zeszłaś?
No, a tym się nie da, no właśnie.
O, tym, a prawym, bo ja lewym ciągle klikam.
Brawo. No mówię prawym!
Idę się zabić.
Idę się zabić.
Nie, idę się pociąć.
Na początku przyszykuj się do wojny.
Idę się pociąć mydłem w płynie.
Jak się robiło?
Ui. Lubię mieć padaczkę.
Nie wiem, jak się robiło. Nie pamiętam, jak się robiło strzały. A w ogóle da się tutaj tworzyć strzały?
No.
Wydawało mi się, że to jest krzemień i sztabka żelaza.
No i coś. I patyk pewnie jeszcze.
No tak, mam patyk, ale właśnie ani tak, ani tak. A może na boki?
A może w długim.
Może w drugi bok?
A może bez krzemienia, albo bez...
No właśnie.
A nie, bardziej bez żelaza niż bez krzemienia.
Może tak?
W biurko jeszcze. Genius. Co ci jest?
Znowu coś...
Jakieś tiki nerwowe dostałaś, bo tak chodziłaś do przodu i do tyłu, a w ogóle na klawiaturze nic nie robiłaś.
To jest chore.
Potrzebujemy kurczaki, których pewnie tutaj liczba określona jest 0.
Usłyszałam to. Ja usłyszałam.
Czy jest mgła? Czy mi się wydaje, czy mgła?
Pokaż.
No tak jakby mgła była.
Masz po prostu słabą widoczność ustawioną.
Maybe this is this. This is it. Ustawienia graficzne. Chmury. No dobra, nie chce mi się teraz w to wchodzić.
Kurczę, przez to, że ile te rzeczy po angielsku gadasz, to teraz prawie Anglicy będą mogli nas oglądać normalnie.
No i bardzo dobrze. Welcome in our
Channel!
channel.
Our...
Today we're going to fight with monsters.
And we're going to die.
Yes, of course.
<laughs> Yay!
100,000 ways to die. And we're looking for chicken. Chicken, chicken, chicken.
Chicken. Nie no, twoje onomatopeje są na bardzo wysokim poziomie.
Dankeschön. <laughs> Jeszcze po niemiecku wejdziemy.
Wie heißt Ich spreche nicht Deutsch.
Ich spreche nicht Deutsch. Can we speak Polish?
No.
<laughs> Nope. Gracias, señorita.
<laughs> Multilanguage normalnie.
Tak, dla każdego kraju, języka i plemienia.
Właśnie. Jeszcze musimy, czekaj, konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs> Jeszcze ten. Allah Akbar.
Czekaj, bo my musimy się zaopatrzyć w żarło.
Czekaj, bo się... Czekaj, od tego biegania się aż...
Czy ja stworzyłam miecz? Nie stworzyłam. Can I give you one stick and two iron and you make me a sword?
Win. Of course, sir.
Sword? Thank you. Thank you very much. I takie podpisy jeszcze będziemy musiały powstawiać.
No właśnie, ale nie no wiadomo, że zrozumieją. Przecież nie są aż tacy.
A jak jakieś dzieciaczki to oglądają typu 3+.
No nie wiem. Aha, no to nie wiem, czy rozumieją, co to znaczy chodźmy walczyć z potworami. Chociaż nie, no dzisiejsze pokolenie, ja zapomniałam, dzisiejsze pokolenie to jest...
Dzisiejsze pokolenie wszystko rozumie, szczególnie jak od 2 lat grają na Minecrafcie.
<laughs> A, mają 3 lata. <laughs>
No.
Włączmy sobie.
Czekaj, wydawało mi się, I don't see any chicken, chicken, chicken.
Miecza miałam ci zrobić. Ui! Zrobiłam ci mieczeła.
I don't see nothing, nothing.
Nothing!
Black and white! <laughs> I'm blind! Why?
Idę się zabić. Idę.
Z kim ty żyjesz?
<laughs> No niestety.
<laughs>
Na to pytanie odpowiedzi nikt nie zna.
Niestety.
Co tam jest?
Lubię sobie biegać wokół schodów.
Słyszę jednego. Czy to jest on? Nie, co to jest?
Buenos dias.
Aha, takie czarne coś. Buenos dias, señorita.
<clears throat> I'm going to die. I'm going to die. It's all
Uno, dos, tres, cuatro.
your A właśnie!
I to tyle z mojego hiszpańskiego.
No właśnie, a propos hiszpańskiego to ja nic nie umiem. I ty też nic nie umiesz. I nikt nic nie umie.
Buenos dias jakoś tam.
Jeśli ktoś umie z tych komentarzy po hiszpańsku,
Z tych komentarzy. A ja chyba wiem, kto mógłby umieć po hiszpańsku. Niestety pewnie nie ogląda tego.
to smutek. No to zmuś tą osobę.
<laughs> Do oglądania? Oj, lepiej nie.
O, aż tak, już się boję.
<laughs> Moich odcinków lepiej nie.
O, już się boję. Już się boję, któż to może być.
Wiesz co, to może my tutaj zrobimy cięcie i poczekamy na nocną wojnę. <gasps> Sam! I see! I can see!
<laughs> Jaka radość.
Dziękuję. <laughs> Pa, pa!
No, widzicie, Tygrysia ma jakieś takie dziwne fobie.
No, dzisiaj coś mnie odbija.
Nie oceniajcie jej. Nie oceniajcie jej. Nie oceniajcie.
Ponieważ dostałam wyniki, bardzo ważne wyniki. I ja przeszłam szkołę, więc żyję, zdałam! Nie było aż tak źle, dlatego się cieszę, bo było nawet dobrze.
Teraz można już oszacować, ile masz lat.
Liczyłam na mniej, ale jest więcej. Praktycznie nie, ja powiedziałam tylko, że wyniki może to być oceny chodzić, albo jakieś egzaminy, sprawdziany, albo
Tylko... Ale coś tam o skończeniu szkoły coś powiedziałaś.
skończenie klasy. Może tak się wyrażę.
Dobra.
Skończenie klasy. Przechodzę klasę.
I żyjesz. No to ja też przechodzę klasę. Tak jak wszyscy prawie.
Zdaję! O! Zdaję! To jest to słowo.
Wszyscy przechodzą klasę w najbliższym czasie.
Wszyscy przechodzą klasę albo i nie, bo mogą nie zdać.
No, na przykład jeśli mają jedynki ze wszystkiego.
Chyba nawet znam takie osoby.
Ojej.
Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Na pewno.
Bo widziałam tą osobę w subskrybentach moich od dawna, od dawien dawna, choć pewnie ta osoba nawet o tym już nie pamięta i nie wie, bo wiele razy pytała się o mój kanał, no ale pozdrawiam serdecznie.
Nie wiem. No właśnie, powiedz tej osobie.
Dobra, to my tu robimy cięcie, zaraz mi się też rozładuje komputer, więc do widzenia w nocy.
No. A ja lubię żreć na odcinku.
Cześć! Ladies and gentlemen, welcome in fight tonight!
Wow, and Dzichu is going to escape.
And <laughs> Dzichu is going to escape. And we welcome Tygrysia and Samithia, Flowers, spiders, creepers, zombies, and everyone else.
Wow. Enderman. And chickens.
So let's start the fight.
Wow, it's going to be so epic.
Ah!
<laughs> Co się dzieje?
Nie!
Dobra.
No wiesz co, ja będę jechać do Zdzichu, wiesz?
Zaczynajmy. Tylko może lepiej to żelazo zostawię, bo nie byłoby ciekawie, gdybym nagle tak to całe żelazo.
Wiesz co, ja mam tak strasznie dużo rzeczy w equipmencie swoim, że może ja też sobie schowam te rzeczy.
Wiesz co, to może ja zrobię jeszcze coś innego.
A ty właź do mojego pokoju, już, już mi tutaj. Właśnie, dobra. To ja sobie schowam. Czekaj, bo ja też muszę sobie
O, ja sobie zrobię swoją własną skrzynię. Pewnie jest, a nie, nie ma.
Takie pewnie nie ma.
Nieważne.
Czekaj, muszę pochować to wszystko.
Pojawia się i znika.
WW.
To wszystko schowajmy.
WW. Czekaj, muszę pochować się.
Tylko może tak, to zostawię, w razie czego gdyby trzeba było się podkopać.
Czekaj, wiesz, to zostawię sobie żarcie.
To schowam i żarło zostaje. Teraz tak, ustawmy to idealnie.
Jeszcze redstone schowajmy. Gdzie jest redstone?
Tu.
Gdzie jest redstone?
Tu.
Gdzie ty? A tutaj. Znaczy nie wiem, gdzie jesteś, ale wiem, gdzie jest skrzynka.
O, tak jest pięknie. Zrobiłaś mi ten miecz?
Tak, zrobiłam ci ten miecz.
To give me.
Okej, tylko schowam sianko. Dam ci tego zużytego za karę, że mi przybijałaś żółwiki.
Aha, dzięki.
Haha, nie no dobra, nie będę taka chamska.
BD.
Nie będę taka chamska.
Jej. Czekaj, bo się nie wymieniło.
Zdzichu! Co ty masz myśli samobójcze?
Co, skoczył?
Prawie! Jest na krawędzi, ja go chętnie bym popchnęła za karę.
Kurczę, nie udało się, a tak miało być pięknie.
Dobra, nie porzucajmy naszego przyjaciela.
Dobra, zaczynajmy naszą walkę. Tutaj...
On tak stoi na tej krawędzi. Nie popychaj go, błagam cię! Nie popychaj go! Nie popychaj go!
Cześć, cześć i do widzenia.
Nie rób tego. Nie rób tego! Nie rób tego!
Dobra, let's go. Tam widzę już jednego zombiaka.
Nie, no ja tam widzę wielu, nie tylko jednego. No prawie będą zombie villagery.
Cześć.
A w ogóle to wezmę sobie miecz w rękę.
W rękę. Tam są creepery. U, aż trzy widzę.
Wow!
Na moim celowniku. Hello and goodbye. Hello.
Giń! Giń! Giń, poczwaro!
Aaaa! Kurde no.
No i nie masz prochu, no. No i nie masz prochu. Idę. O, tam jest szkielet, idź go załatw.
Czekaj.
Bo ja nie mogę, bo nie mam łuku.
Czekaj. Auć.
Kripciu.
Auć.
Nie zbliżaj się do mnie, poczwaro.
Bom! O, uciekł.
Daj, daj. A, wybuchło.
Strasznie wolno się regeneruje moje życie.
Uuu, ale cię goni.
Goni mnie? O, patrz.
Tak, goni.
Myślałam, że już po nim.
Aaaa! Pomóc ci może?
Nie, już go widzę. No chodź, trzeba w nogi.
Ale on ma pada.
Yeah!
Jej! Wspólnymi siłami zamordowałyśmy go.
O, szkielet. Szkielet będzie hard.
Rób uniki. A bo ja go zwabię, czekaj, ja go zwabię, żeby we mnie strzelał. Czekaj chwilę.
A tam strzały zostawiłam, aby się przydały.
Albo dobra, dobra.
Pewnie zebrała się.
Być może.
Nie, są.
Nie, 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 zebrałem. Pół ludzi, zombie do mnie
Leci na ciebie zombie? Auć.
<laughs> No niestety. Przegryw życia.
Gdzieś jeszcze tutaj były strzały, ale I can see.
Idź, gień poczwaro. Eee, skoczył. Uj. Jesteście brzydkie.
No on mnie nie widzi, ten zombie.
Gień poczwaro.
Boom headshot, boom headshot and boom headshot. Uhu.
Badumc. Gdzie ty jesteś? O, tam jest.
Nie wiem, gdzieś biegam po świecie.
To ja biegam za tobą, żeby nie zginąć.
Spoczko.
Lubię mordować mopki.
O, tam jakieś spidersy widzę.
Ej, włączmy tryb trudny, co ty na to? Będzie...
Uuu, będzie na hardzie. Uuu, ale bym spadła normalnie.
No, fajnie, nie? Uuu.
Elo. Auć, auć, auć. O, przynajmniej uzbieramy kilka rzeczy potrzebnych.
Przynajmniej uzbieramy sobie trochę poziomów.
O, tam są szkielety dwa. Spróbuję je zestrzelić, bo jest jedno osiągnięcie, że jak się strzeli właśnie z 50 chyba metrów. Okej.
To jesteś takim super kozakiem.
No, dokładnie. Wyżej.
Tytuł koksa życiowego.
Oj.
O nie!
Pozwólcie, że zrobimy przerwę, tylko ja się może zakopię. O, patrz, kto dzwoni.
O!
Pilnuj mnie. Albo przerwa.
Okej.
Zwajmy, właśnie. Bo zwabiam go to, jak ktoś mi plecy zrobi.
Okay.
No patrz, no się nie rusza.
Cześć, Endziu!
A, do wody wpadł!
Do wody! Takie trolujemy Endermany, część pierwsza.
<laughs> Dokładnie. A, on nie przeskoczy chyba takiej... Patrz, to jest za daleko, dlatego on do nas...
Chodź, Endziu, pędziu.
Ty, to już mamy na nich sposoby. To jest za daleko, żeby się przeteleportował.
No, no chodź tu, Endziu.
Tutaj już nie jest, czekaj, to może najpierw tego snajpera się pozbędziemy.
Endziu, pędziu, Endziu, pędziu. No chodź.
Ja chociaż lepszy ze mnie snajper niż z niego.
No co się trzęsiesz, ty?
Ty się trzęsiesz, padaczkę masz?
Ho, ho, ho.
Dzień dobry, do widzenia. Auć.
No.
Auć, auć ty, ty.
Ty, ty. Ty gadzino.
Patrz co mamy.
A, Boże, znajdziemy portal.
Jej, ale to nie jest to.
Aha, to jest pereła?
To jest pereła.
Aha, myślałam, że to jest...
Co jest?
To pewnie w tej prymitywnej wersji nawet portalu nie ma. Co tam?
No właśnie. A, skończyły mi się strzały i dzień nadchodzi.
Ojej. No właśnie, dzień nadchodzi.
Bardzo dzisiaj nam odbija.
Przepraszam użytkowników z słuchawkami, ale niestety nie zapłacę za waszego.
Przepraszamy użytkowników.
Ojeju, ja umieram!
Żyję!
A ja umieram na ten, na głód, na głód, na glod.
A właśnie, mogę jeszcze pokazać to, że można wejść w drzwi.
Został spikujemy dalej po englishowemu.
Speakujemy? Can you speak English or not? We can.
We can.
You can? Are you can?
You can. Are you can?
Are you can?
<laughs> Are you can speak English, lol.
Can you are? I am Yoda, <laughs> but I don't know how Yoda speaks, so I just talk like that.
So I'm not Yoda, lol. Chodź tu, ty gadzino.
<laughs> Takie, so I talk like that. Chodź tu ty, gadzino! Gadzino ty, chodź tu! Ja jestem Yoda. A! Mamy creepera na naszej pięknej posesji, dokładnie, chodź tu.
Posesji. I drugi idzie do mnie. On chce umrzeć.
Uważaj za tobą!
Widzę.
Bum! Nie!
Jak
Moje piękne schody!
wszystko na marne.
Ouch!
Ale
L, L, L.
naprawiłaś już piękne schody?
Dlaczego?
O ludzie, ale mi się skraszowała gra przez pewien ułamek sekundy.
Więc co, żegnamy się z naszymi widzami?
A ty, Zichu, co tu robisz, zdrajco?
Czekaj, bo ja nie wiem, po co ja tutaj przyszłam.
Pchnę cię tu.
Nie wiem, co ja tutaj robię. Co ja robię ze swoim życiem w ogóle, nie wiem.
A mi w ogóle tak strasznie odwala w tym odcinku.
No.
Smutne. Tobie też odwala.
Wybacz, czy wy nam wybaczycie, widzowie nasi kochani?
To nasze odwalanie i to naszą psychopatię, to naszą głupotę.
Może dlatego nas oglądają, bo nam tak odwala. Może to jest jedyna ciekawa rzecz.
No właśnie, bo w tych fascynujących odcinkach, bo oglądają najbardziej porąbane dzieci Minecrafta świata.
Dokładnie. Tak, możecie nas zaliczyć do takich właśnie dzieci.
Jej, skoczyłam!
Więc my się już z wami chyba pożegnamy.
Czekaj, czekaj, biegnę do ciebie, żeby się pożegnać.
Run, run! Tam jest. Run. <laughs> I ta muzyczka.
I tak cię bym teraz pchła, tak bym cię teraz pchła. Ale tego nie zrobię, bo mi bo mi jeszcze piątkę przybijesz za mocno.
No. No.
Co wtedy zrobię? O ty! O ty gadzie.
I believe I can fly.
O ty gadzie.
Czy można biegać do tyłu? Nie, nie da się. W nowszej wersji chyba się da do tyłu biegać, czy coś takiego. Dobra, to my się już z wami żegnamy w tym oto pięknym odcineczku.
Czekaj no, bo miałyśmy się... Czekaj, miałam się skoczyć.
Dziękujemy, że oglądaliście.
Gdzie ty polazłaś?
Tam Samithia spadła i muszę iść tyłem do niej. Za tobą, za tobą, za tobą, za tobą.
No a ja...
O tak.
O co to? <laughs>
Więc to co? Ja byłam Tygrysia.
A ja byłam Samithia.
Do następnego.
Fajnie.
Cześć!
Pa.